Przeprowadziłem się do Marbelli, do Hiszpanii na Costa del Sol. Dzień dobry kochani, Warszawski Inwestor, niedziela, jedziemy z Miszką nagrać postępy kilku inwestycji deweloperskich, więc po drodze opowiem Wam, jakie były moje główne 3-4 powody, dla których zamieniłem moje życie w pięknej, słonecznej, jak na tą chwilę Warszawie, na słońce 350 dni w roku na Costa del Sol. Lecimy! Tak kochani, to prawda. Właściwie w Warszawie, w Polsce jestem teraz gościem i bardzo dobrze z tym się czuję. O, właśnie mijamy na rondzie de Gaulle'a Palmę, więc tak bardzo domowo się zrobiło. Tak, to była spontaniczna decyzja, ale większość decyzji, które podjąłem w życiu, które okazały się być dobrymi decyzjami, które dały mi sukces, czyli oczekiwane rezultaty, to były spontaniczne decyzje. Jeżeli wiesz, czego chcesz od życia, to nie musisz się zastanawiać tygodniami i miesiącami, kiedy widzisz, że to coś dostajesz. I teraz, stosując dokładnie tę samą strategię, zrobiłem blisko 500 flipów, w tym 3 w ostatnim tygodniu. Super jest ten rynek, ale o tym może w następnym odcinku. Więc wtedy, kiedy zobaczyłem, że mi klika, że w Marbelli znalazłem absolutnie wszystko, czego szukałem, to podjąłem bardzo szybko decyzję. Na dzisiaj, na rok wynająłem już piękny apartament. Dwie sypialnie, dwie łazienki, duży salon, 60 metrów, 100 metrów od morza, z widokiem na morze. Oczywiście z basenem, bo jak może być inaczej. Oczywiście z parkingiem. Wszystko, absolutnie wszystko. A teraz te moje dlaczego. Jak wiecie, przynajmniej te osoby, które oglądają mnie dłużej, ja nie mam marzeń. Marzenia są dla mnie taką rodzajem opioidów, które mają sprawić, że ludzie czują się dobrze, więc mam cele. Jeżeli czegoś chcę, to zamieniam to w cel, ustalam datę realizacji, biorę się do roboty. A jednym z moich celów jest posiadanie domu nad morzem, przy plaży, w ciepłym miejscu. No i pierwszy powód jest taki, przeprowadzając się do Marbelli, zaczynam realizować ten cel. I myślę, że w perspektywie kilku lat przyciągnę do mojego życia odpowiedni dom do wyremontowania, więc oczywiście jeszcze zarobię na podniesieniu wartości. No come on, ja nie jadę do Marbelli wydawać pieniędzy. <clears throat> Jadę tam zarabiać, ale o tym za chwilę. Więc pierwsza rzecz to jest dom. Dom, pies, owczarek belgijski.
I piękne miejsce, piękne zachody słońca, codzienne bieganie na plaży czy promenadą przy plaży. Już wiem, jak to będzie wyglądało. Druga rzecz, która stała za tą decyzją, to ludzie. Ja kocham Polskę, żebyśmy mieli jasność, uwielbiam ludzi tutaj, natomiast pewne zachowania i jakby pewien sposób postępowania mi tak najnormalniej na świecie nie leży. Dam Wam taki prosty przykład. Jadąc na spotkanie na polu golfowym, gdzieś się zagapiłem. Wiecie, słoneczko i tak. W każdym razie centralnie zablokowałem zjazd z góry na skrzyżowanie. I to tak zablokowałem, że za mną samochód, przede mną samochód, a ja jak ten ciul stoję po prostu centralnie i blokuję. I moja pierwsza reakcja to była taka, jakby zaraz mnie zatrąbią, ktoś wyjdzie, zaproponuje, czy mógłby mi wpierdolić, spyta, czy zrobiłem prawo jazdy czy mam z bazarku Różyckiego, jakby taki standard warszawski. Więc macham tam ręką, nie bijcie, do kierowcy, a ten do mnie mówi, nie, no luź, czekamy. Słuchajcie, sznur samochodów stał ze 3-4 minuty, które mnie się wydawały jak wieczność, i nikt nie zatrąbił, jakby dobra, pomyliłem się, zdarza się, nie robię tego, nie zrobiłem tego złośliwie, ludzie to rozumieją. I takich sytuacji mógłbym wam przytaczać setki, które mnie osobiście jakby spotkały. To jest ten moment, kiedy idziesz na siłownię. Ja może nie mam bezpośrednio odniesienia, bo chodzę na taką siłownię w Interkontynentalu, gdzie tam ludzi nie ma. No ale padel jest taką bardzo demokratyczną siłownią. Tam są wszyscy, i duże pieniądze, i małe pieniądze, i brak pieniędzy. Jest absolutnie cudowna. Setki ludzi, wszyscy są uprzejmi, mili. I co się okazuje, jakby ludzie z całego świata. Rosjanie, Polacy, bardzo dużo Skandynawów, oczywiście Brytole, ta stara gwardia, Ukraińcy. I nagle się okazuje, że ludzie, którzy przyjeżdżają, nie wiem, czy to efekt słońca, tak trochę to nazywam na dzisiaj, jakby mogą być w stosunku do siebie mili, uprzejmi i strasznie mi to pasuje. Jakby strasznie mi pasuje ta uprzejmość, ten sposób zachowania na co dzień. I to jest moje drugie dlaczego, bo ja się trochę męczę tutaj. Po 10 latach robienia biznesu ze Stanami Zjednoczonymi w Stanach, kiedy w latach 20. podróżowałem, no to bywało, że wracałem po 2-3 miesiącach uśmiechnięty, zadowolony, wiecie, taki happy camper, życie jest piękne. Lądowałem na Okęciu, wysiadałem z samolotu i idę tym kołnierzem I uśmiecham się do pani, obsługa lotniska, i mówię dzień dobry i słyszę tędy proszę. I sobie, o, wróciłem do mojej ojczyzny. Jakby ten poziom kultury osobistej mi po prostu nie pasuje i cieszę się, że mam co innego. Trzecim powodem jest pogoda. Ja nie lubię zimna, często o tym powtarzam. Cierpię od jesieni, jak jest brzydka, przez całą zimę i wiosnę do czasu, kiedy nie zacznie być więcej słoneczka. To jest zabawne. Nie lubię leżeć na plaży, to nie jest moje, natomiast kocham, jak jest słońce. Ono daje mi energię, daje mi chęć do działania, do życia. Uwielbiam to. Jak patrzę na siebie i jak moi bliscy patrzą na mnie w tamtych szerokościach geograficznych, to ja całkiem inaczej funkcjonuję. Znaczy ja tutaj do wielu rzeczy muszę się motywować, przypominać sobie, jakie mam cele, a tam to wszystko działa po prostu naturalnie. To idę na siłownię w Warszawie i po prostu odliczam, robię swoje, ale odliczam te 45 minut, 50. Tam nie wiem, kiedy mija mi półtorej godziny. Wszyscy nasuwają, każdy robi swoje. To jest absolutnie piękne. Więc mamy mój cel domu na plaży, mamy ludzie, kulturę osobistą, mamy pogodę. I czwarty powód, jest ich więcej, ale te, których chcę powiedzieć, czwarty powód to są możliwości. No, w sumie tak bardzo mocno spędziłem tam miesiąc czasu w czasie tych ostatnich dwóch wyjazdów, nim się przeprowadziłem. No i mówiąc krótko, bo jakby długo opowiadam o tym i dzielę się też tym podczas Marbella Invest Camp. Zresztą zapraszam Was bardzo serdecznie. Wpadnijcie do mnie do Marbelli. Będę organizował takie Invest Campy. Na ten wrześniowy jest już komplet chyba od miesiąca albo i dłużej. Natomiast będzie kolejny w październiku, będzie w listopadzie, kilkudniowy, kilka dni. Ten wrześniowy jest dłuższy, wyjątkowo tygodniowy, ale te późniejsze będą krótsze. Chcę się z Wami tym podzielić. Chcę Ci pokazać, jak wygląda życie, jak to jest pójść rano na trening, jak to jest pobiegać po plaży, jak to jest zjeść fajne śniadanie w superklubie biznesowym. I też jakby ten czas daję sobie na to, żeby Cię zainspirować możliwościami inwestycyjnymi. I nie boję się tego, że tutaj zaraz wszyscy będą konkurencją. Ja już się do tego przyzwyczaiłem, że w Polsce jestem trendsetterem i potem dużo ludzi naśladuje to, co ja robię, więc już tam widzę rzeszę guru od nieruchomości, którzy teraz będą podążać też na Costa del Sol. No i super jakby. Słuchajcie, jest to największy rynek nieruchomości wakacyjnych na świecie, więc naprawdę miejsca jest dla każdego. Ja nawet nie mam celu, który by się nazywał Wyremontować 1 promil nieruchomości, bo to po prostu jest niemożliwe. Tam 10 żyć by mi zabrakło na to, więc naprawdę miejsca jest dość. Więc myślę, że warto, zdecydowanie warto na ten wyjazd pojechać, poznać to. Poza tym, słuchajcie, to jest genialny networking. To jest genialny networking, gdzie masz możliwość zadania pytań, których normalnie odpowiedzi na nie nie ma w internecie. Porozmawiania na żywo, zbudowania relacji, obejrzenia tych nieruchomości, bo to jest też jeden z elementów, gdzie pokażę Ci, w jaki sposób to działa. I już dzisiaj tam na miejscu mam bardzo fajne grono pośredników. Zresztą, gdyby ktoś z Was chciał, myślał o tym, żeby zrobić relokację do Marbelli, Estepony czy okolic po prostu, gdzieś powiedzmy od Mijas, wszystko jedno, Costa del Sol, jakby śmiało dawajcie znać. Już kilka osób teraz przenosi się z Gdyni, no nie specjalnie dlatego, że warszawski inwestor tam się przeniósł, ale też jakby przenosząc się, skontaktowały się, spotykamy się już tam na miejscu i rozmawiamy sobie na temat współpracy. Natomiast no, już teraz mam świetnych pośredników z kilkunastoletnim doświadczeniem na rynku hiszpańskim, z językiem, zresztą do języka zaraz nawiążę, z którymi współpracujemy. Ten model też jest cudowny, on jest taki normalny, cywilizowany, czyli ty jako kupujący, czy jako kupujący nieruchomość nie płaci wynagrodzenia. To wynagrodzenie w wysokości 5-6% płaci sprzedający, jeżeli jest to rynek wtórny. Z rynku pierwotnego jest to 5 lub 7,5% nawet, które płaci deweloper. I jest to wpisane w jego Excela i nie pójdziesz i nie kupisz bezpośrednio. Czyli to takie te sposoby polskie nie zadziałają, żebyś ty miał taniej, a żeby nie dostał pośrednik. Już paru próbowało, tak po polsku, deweloperzy się z tego śmieją, mówią, co wy macie w głowach, ale okej, no to jest ta edukacja, którą my jako naród cały czas odbieramy od cywilizowanego świata, jeżeli chodzi o sposoby zachowań. I nie ma tych rozmów bez sensu. A czy pani bierze wynagrodzenie z dwóch stron, tak? Nie, jest jedna strona, która płaci pełne wynagrodzenie. To w Polsce jest takie nie wiadomo co, to znaczy po połowie od każdej ze stron, bo to... Ale okej, zostawmy to. To są te moje te główne powody. I też, bo często na Instagramie, zresztą wpadajcie na Instagrama, tam jest i live'y robię z Marbelli i opowiadam o tych rzeczach, które robię, przynajmniej o części z nich, bo też nauczyłem się, że pewne rzeczy po prostu, które wymagają ciszy, powinny mieć ciszę, więc duże tematy nie znajdziecie ich na Instagramie. Przylecicie na Invest Camp, to o nich porozmawiamy, trzeba się trochę wysilić. Chociaż to jest taki wyjazd, na którym korzystasz 100 razy więcej niż inwestujesz. No ale to jest inwestycja jakby w twój przejazd, tak? To jest twój bilet za ciebie, nie za kołtysia, twoje zakwaterowanie, twoje wyżywienie, za mojego nie opłacasz. Więc warto, jeżeli jesteście zainteresowani Invest Campem, to To informacja na priv do mnie, w opisie tego filmu jest mail. W informacji zwrotnej dostaniecie informację o tym, informacja. Dostaniecie wiadomość, o co w tym chodzi, z czym to się je i pewnie zobaczymy się w trakcie któregoś z tych wyjazdów. Teraz co do języka. Ja się bardzo intensywnie uczę hiszpańskiego. Kiedyś trochę się uczyłem, ale ponieważ kilka tych języków znam i już się nauczyłem, to jakby po pierwsze jest to banalny język do nauczenia się. W stosunku do niemieckiego, rosyjskiego nawet, już nie mówiąc o angielskim. Angielski jest prostym językiem, ale hiszpański jest znacznie prostszy. <clears throat> Zwłaszcza jeżeli chodzi o czasy i te, ale zostawmy to. Tam wszyscy mówią po angielsku. To znaczy jest wielu pośredników, którzy nie posługują się językiem hiszpańskim po kilkunastu latach. Moim zdaniem to błąd, ale on nie jest konieczny. On nie jest konieczny do tego, żeby zamykać transakcje. On się bardzo przydaje w sprawach urzędowych, ale znowu zawsze jest ktoś, komu można zapłacić 100-150 euro i załatwić numer nie, czyli numer identyfikacji podatkowej, który jest niezbędny do zakupu nieruchomości, czy pomoże otworzyć konto w banku, czy założyć, czy prawnicy, którzy założą, polscy prawnicy, znaczy Polacy, którzy są tam prawnikami, więc się dogadasz po polsku. Poza tym trochę tak jest, że Polacy to lubią z Polakami, bo się pewniej czują, więc nie ma sprawy, mamy tam też polskich prawników, którzy obsługują transakcje. Więc moi drodzy, i chyba taki ostatni powód, taki bardzo osobisty, potrzebowałem wyzwań. Wszystko to, co robię w Polsce od 10 lat, po prostu idzie dobrze. Różnie bywało. Bywało lepiej, gorzej. Były i covidy i inne rzeczy. Chociaż covidy były świetne pod flipy, dla mnie. Przy pośrednictwie była walka o koszty przez jakiś czas. Natomiast teraz wszystkie te obszary rozwijają się świetnie. Mam super zespół, który prowadzi. Poza tym jestem strasznie wdzięczny covidowi o to, że nauczył nas, jak można pewne rzeczy robić, pracować zdalnie, więc ja nie jestem potrzebny do tego, żeby być na miejscu. Przetestowałem sobie to już ostatnie pół roku, gdzie właściwie do biura pośrednictwa przychodziłem raz na 2 tygodnie, głównie popodpisywać, teraz też to rozwiązałem dokumenty. I nie ma takiej potrzeby. Ja się męczyłem. Czy czuję, że ten mój potencjał, to co robiłem na świecie, prowadziłem biznes w Azji, w Stanach Zjednoczonych, w Europie, trochę się duszę i potrzebuję czegoś więcej, a ja w takim środowisku czuję się jak ryba w wodzie. Dodatkowo jeszcze z Handy Design, z moimi partnerami zbudowaliśmy tak potężny Tak potężne zasoby, których z moich obserwacji nikt na Costa del Sol tak kompleksowo nie ma, za które, bo to, że masz zasoby, to jest jedno, za które rynek jest gotowy zapłacić, to zapłacić konkretną kasę w euro. Więc absolutnym grzechem byłoby z tego nie skorzystać. No i poza tym taki mój bonus dla Was, dla osób, które przyjeżdżają do mnie na Invest Campy, przyjadą we wrześniu i w kolejnych. Zaprosiłem Miszę, więc on też leci z Wami. Więc będą piękne sesje, piękne zdjęcia, które będziecie mogli wrzucać na sociale, a to, że Miszka robi super zdjęcia, to nie trzeba tego reklamować. Nie wiem, czy ciągle jest w temacie. Robi super zdjęcia jedzenia też, więc gdybyście gdzieś tam potrzebowali, to śmiało dam Wam kontakt. I nie wiem, czy jeszcze jest w temacie Tinderów dla obcokrajowców. Tu się śmieje, kiwa głową, że tak. Są takie miejsca, słuchajcie, w Warszawie, gdzie tam przechodzę, widzę Misza, pstryka zdjęcia, mówię, kolejny Tinderowiec, tak? Czyli to wiecie, tam pieska gdzieś dopaść w parku, żeby było z pieskiem, bo laski na to lecą, inne, że no jest ten. Ale robi naprawdę super zdjęcia i zrobi Wam te super zdjęcia w Marbelli i będzie to fajny wyjazd, po prostu fajny, fajny wyjazd. Tyle, kochani, w tym odcinku. Dojeżdżamy właśnie na inwestycje, podronujemy trochę, zobaczymy, jak urosła. Znaczy prawda jest taka, że ja oczywiście wczoraj byłem, już to widziałem, natomiast mamy niedzielę, nie ma wykonawców, więc możemy sobie spokojnie ponagrywać i zrobić materiał potem do kompilacji. Te projekty deweloperskie są takie proste, one są wielokrotnie prostsze od flipów. Jeżeli wie się, co się robi. No, tak samo jest z wynajmowaniem, na które można świetnie... Wynajmowanie i zarabianie na wynajmowaniu to jest genialny biznes. Albo koszmar. To jest genialny biznes, jeżeli wiesz, co robisz, albo absolutny koszmar, jeżeli nie potrafisz tego zrobić. I dziwią mnie ludzie, którzy nie mają 7-8 godzin stacjonarnie albo online, żeby dostać ode mnie super wiedzę, wszystkie dokumenty i zapłacić za to tyle, te pieniądze, które płacą, śmieszne pieniądze, zwracają im się w pierwszym miesiącu różnicy w wynajmie. Czyli jeżeli wynajmowali za 3000, pokazuję im, jak wynająć za 4,5 to samo mieszkanie i pokryć koszty tego szkolenia. Już nie mówiąc o tym, że to jest tylko na jednym mieszkaniu, jak mają więcej, to jest ten zwrot jest większy, to, że wynajmują szybciej. No bo co się dzieje, jak ty kisisz swoje mieszkanie przez półtora miesiąca niewynajęte? A, to jesteś półtora czynszu w plecy. Minus jeszcze opłaty administracyjne. Tyle, kochani, na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, pijcie dużo wody. Chociaż ta pogoda dzisiaj w Warszawie jest taka bardzo marbejska, 29 stopni, więc przyjemnie, nie ma dużej wilgotności. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku.